Słuchajcie, teraz jak już wiecie wszystko, od ubioru, ile kosztuje, jak to wygląda, zobaczcie sobie wszystkie materiały poprzednie. Dodatkowo jak dopasować kask, jak go założyć z zapięciem Double D, jak, na czym polega pinlock. Wiecie, jaka, jakie są wagi pojazdu, jaka jest masa własna albo masa całkowita zespołu pojazdów, to wszystko w poprzednich materiałach. To, to zanim ruszę i przetestuję nową odzież, czy jest, sprawdzę, czy jest ciepło, czy jest zimno, to teraz powiem Wam mniej więcej odnośnie podgrzewanych manetek i maty. Zobaczcie, po prawej stronie jest sterownik. Tutaj decydujemy, czy mamy, jak jest zielony, to jest podgrzane, mane, podgrzewane manetki oraz matę. Jak mamy czerwony, to grzejemy tylko manetki. Ja sobie ustawię, bo lubię ciepło, w dupkę. Tutaj mamy po lewej stronie w manetkach z naszego zestawu do quadów mamy po lewej stronie sterowanie mocą, czyli e, to tak jest wyłączone. Niebieski, czerwony maksymalnie, zielony, tutaj zielony, ok, niebieski. Ja sobie ustawię na zielony i wtedy mam fajną temperaturę na rękach oraz pod tyłeczkiem. Pamiętajcie o tym, przy zakupie takich quadów montaż macie wszystkich akcesoriów, o których dzisiaj mówiłem, w cenie, więc zakładamy sobie szybkę, zamykamy, bo wyobraźcie sobie, że będzie tutaj śnieg i musimy teraz odśnieżać i jednocześnie jeszcze mamy na przyczepce jakiś towar do zawiezienia do sąsiada. No i jak nie będziecie mieć tego pinlocka, który kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest uniwersalny i pasuje do każdego, więc piszcie do mnie es em esem zamówienia. Potrzebuję tylko, że pinlock chcecie do kasku adventure'owego i quadowego, maila na paczkomat oraz e, adres e-mail. Wysyłka dwadzieścia złotych takiego pinlocka, a pinlock dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. On jest uniwersalny, na każdą szybkę trzeba go przykleić i będziecie mieć bardzo przejrzysty wizjer i będziecie mogli sobie wszystko obserwować.